A przed nami walka, na którą wszyscy tu Państwo przyszliście. Oto walka wieczoru. Do narożnika niebieskiego zapraszam reprezentanta Arrachion Olsztyn, Karol Cebula Celiński.
No najgorzej się niestety przegrywa przed własną publicznością. Miejmy nadzieję, że Michał Sztanga Fijałka odwróci, że tak powiem, teraz bieg wydarzeń i ta cebula nie zmusi go do łez.
<laughs> Pytanie, czy to będzie młoda cebula, czy już taka po zimie?
Arrachion Olsztyn, klub, który wychował wspaniałych zawodników. Jeszcze raz przypomnijmy, Aslanbek Saidów między innymi, Mamed Chalidow. Myślę, że trenując na co dzień z takimi zawodnikami, no na pewno coś się wynosi. To nie jest przypadek, że ten zawodnik bije się dzisiaj tutaj, ale za moment się przekonamy, w jakiej dyspozycji jest Sztanga.
Nie, no wiadomo, że Karol to jest zawodnik, no, kawał historii. 10 pojedynków z wygranych, 4 porażki, 1 no contest. Można powiedzieć, no co, bił się na pewno z zawodnikiem ze Szczecina w swojej karierze, Michałem Gutowskim. Bił się w Olsztynie, wygrał tą walkę w pierwszej rundzie. Natomiast jest to druga walka Karola Celińskiego po przejściu do kategorii półciężkiej, bo do tej pory większość pojedynków toczył, praktycznie wszystkie, poza tym ostatnim w kategorii ciężkiej, także no jest to na pewno zawodnik nieprawdopodobnie solidny.
A jego przeciwnikiem reprezentant Berserker's Team Szczecin, Michał Sztanga Fijałka.
Czołówka polskiego na pewno MMA.
No ale ulubieniec lokalnej publiczności Michał Sztanga Fijałka za moment pojawi się w klatce. No Sztanga miał ostatnio pasę mieszaną, zdarzały się jej porażki.
Tak, tak, no też
Ostatnia walka zakończona remisem.
remisem.
Na pewno Bardzo mocno chce przekuć te ostatnie niepowodzenia w sukces. Bardzo ciężko pracował, ma niesamowity charakter, niesamowitą siłę ciosu, bardzo mocno poprawił umiejętności parterowe. Miejmy nadzieję, że to wszystko dzisiaj się skumuluje. No i miejmy nadzieję, że ta sztanga przygniecie przeciwnika.
Tak.
Michał Materla i Karol Habros z Fijałką w narożniku.
Oraz Szymon Bońkowski w narożniku Karola Celińskiego.
Panie i panowie, oto walka wieczoru. Walka odbywa się na dystansie 3 rund po 5 minut. Starcie sędziuje Tomasz Prąder. Przed nami rewanż, którego chcieliśmy zaraz po ich pierwszym remisowym starciu w katowickim Spodku. Waga półciężka. Na narożniku niebieskim to 33-letni zawodnik. Trenował boks. Od 2008 roku walczy w formule mieszanych sztuk walki. Stoczył już 15 zawodowych pojedynków. Jego rekord to 10 zwycięstw, 4 porażki i 1 remis. Ważący 93 kg, mierzący 188 cm wzrostu, reprezentujący Arrachion Olsztyn, Karol Cebula Celiński!
A jego przeciwnik w narożniku czerwonym to 30-letni zawodnik brazylijskiego jiu-jitsu. Od 2007 roku walczy zawodowo na arenach MMA. Stoczył 12 zawodowych walk.
Tak.
Jego rekord to 8 zwycięstw, 3 porażki i 1 remis.
29-letni. Tutaj jeszcze sztanga urodziny ma dopiero
Ważący 93 kg, mierzący 181 cm wzrostu.
w listopadzie i to pod koniec, także dajmy jeszcze czas.
W szeregach Berserker's Team Szczecin Michał Sztanga Fijałka!
29-letni.
No, Karol Celiński na pewno jest zawodnikiem bardziej doświadczonym, bo ta ilość walk na pewno musi się przekładać na doświadczenie.
No to już nie jest jakaś tam dramatyczna różnica.
Ale za momencik zobaczymy.
Natomiast większą różnicą na pewno na korzyść Karola nie będzie doświadczenie, ale będzie wzrost. No zobaczymy, jak to się przełoży.
Sztanga skupiony, dobre wymiany. No Celiński nawkładał tam przed momentem kilka celnych ciosów nie za mocnych, ale Sztanga nie pozostaje dłużny.
Tak, no Sztanga jeszcze nigdy nie przegrał pojedynku przez TKO. Ma bardzo twardą głowę, jest bardzo twardym zawodnikiem.
Dobrze trzyma gardę. No i też nie chce dać się sprowadzić. Bardzo dobry, mocny low kick.
Tak, no troszeczkę więcej niż w ich pierwszej walce pracuje low kickami.
Dobre, naprawdę dobre te proste Celińskiego. Ale Sztanga dobrze trzyma tą gardę. Odrobił lekcję z poprzedniej walki. Nie daje się trafiać. A jednak wkłada te low kicki.
Tak, no jeden jak i drugi nie szczędzą sobie wymian w stójce. Raz inicjatywę przyjmuje Karol, raz Michał.
Karol Celiński trochę nonszalancko jednak, ta ręce opuszczone, głowa wyprostowana.
Tak, no w każdej walce ma tą samą posturę. Sztanga bardziej szczelny, jeśli chodzi o gardę.
Bardzo ładna kombinacja. Zamarkował, zakończył low kickiem. Dobre wejście.
Ładnie się teraz zerwał Michał.
Ale Celiński dobrze oddał podbródkowym i kolejna akcja zakończona low kickiem. Dobra garda, bardzo czujnie, ciągle te ręce wysoko.
Dobra.
Widać, że Sztanga nie chce dać się skrzywdzić. Oj, ładne kolano.
Tak, no miejmy nadzieję, że tam chyba gdzieś na gardy wyłapane. Oj, teraz
Bardzo dobry cios. Na pewno odczuł to Karol.
poczuł to na pewno Karol, tak? Było widać.
Ale w dalszym ciągu skupiony, nie zachwiało to nim jednak. Dobry low kick.
Kolejny dobry low kick, tak, już
I zebrany na gardę.
na gardę, tak, to było nawet słychać. Oj, bardzo ładne.
I kolejny bardzo dobry, mocny cios.
No Sztanga widać, że jest zdeterminowany.
Inicjatywa jest po stronie Michała.
Bardzo ładna kombinacja bokserska, bez wpadania, ciągle z gardą.
No jest agresja po stronie Michała, celność raczej też.
No i to on jest zawodnikiem, który jednak prze do przodu, to Celiński ciągle się cofa i kolejny bardzo mocny low kick. Nie wierzę, że on tego nie czuje.
No i kolejny raz bardzo dobry atak Michała.
Dobre te wejścia, musi uważać na tym kolanem, żeby nie trafić w krocze przeciwnika. Tam było dosyć blisko. No Celiński nie chce iść ze sztangą do parteru. Zresztą nie dziwię mu się.
Tak, no i tu słychać z narożnika bujanka, bujanka, żeby Michał więcej balansował.
No Cebula widać, że rozluźnił się odrobinę. Więcej jest tego balansu, więcej tego ruchu, więcej kombinacji.
No teraz przy klatce jest bardzo piękna wymiana, oj!
Zachwiał się Sztanga, bardziej chyba się pośliznął niż było to po ciosie, ale ten cios na pewno odczuł.
Ale jeszcze jest, jeszcze walczy, jeszcze walczy. Na pewno zdąży wstać.
Bardzo w ciężkich opałach jest Sztanga, ale nie odpuszcza, tam chyba nos jest lekko uszkodzony,
Ale odpowiada, odpowiada, odpowiada. No wspaniała walka, wspaniała walka.
ale przechyla tą szalę na swoją stronę. Jest mocno, niech tylko pilnuje tych rąk.
Piękny!
Piękne zejście!
W odpowiednim momencie.
Nieprawdopodobnie!
Ale to wyczuł. Mógł to zrobić wcześniej, ale jest bardzo dobrze.
Sztanga walczy, jakby walczył o swoje życie dzisiaj.
Dokładnie, no jest natchniony na pewno dzisiaj do walki dobrze.
Stop, sędzia przerwał, czyżby jakieś uszkodzenie? Koniec rundy!
Nie, nie, koniec rundy. No tam można powiedzieć...
Ciężko zapunktować jednak tamten grad ciosów Karola Celińskiego.
No ale wspaniała runda, wspaniała.
Sztanga to poczuł, nie jeden. Starczyłoby to, te ciosy mogłyby obdzielić nokautami ze dwie albo trzy walki, a jednak Sztanga spływa to po nim jak po kaczce niemalże.
Tak, tak, ale weź to teraz, Grzesiu, wytypuj. Kogo byś tutaj dał? No, Sztanga był bardziej agresywny, ale w tej wymianie jednak knockdown zaliczył Sztanga, tak? No, Sztanga musiał wychodzić z dalekiej podróży. No sam nie wiem, no.
Mam nadzieję, że sędziowie jednak zauważą ten ostatni cios podbródkowy, który zachwiał Celińskim.
Ten podbródkowy zwłaszcza za... To znaczy tu podbródkowy pierwszy zachwiał Sztangą. Sztanga bardzo ładnie wrócił.
Ale po tych wymianach jednak
Obalenie, nie wiem, no remis, czy... Ja mogę być nieobiektywny, przepraszam, tutaj akurat sędziuję walkę przyjaciela. Także ja się nie wypowiadam odnośnie do remisu, no a jak ty powiesz?
myślę, że no na pewno ten grad ciosów i ten knockdown, choć myślę, że Sztanga jednak upadł bardziej z tego tytułu, że po prostu była śliska mata. Ten cios dopiero przyszedł później, ale wychodząc jednak z tymi kombinacjami zachwiał w ostatnim momencie Celińskim i przypieczętował to, jakby zaakcentował tym obaleniem w końcówce rundy. Mam nadzieję, że sędziowie to zobaczą obiektywnie. Myślę, że runda na razie jest również na remis.
No i przechodzimy już do drugiej rundy tego ekscytującego pojedynku. Kolejny raz próba sprowadzenia. Wspaniale, wspaniale.
Pięknie!
Znowu bardzo dobre sprowadzenie.
Przez chwilę myślałem, że jednak to nieprzygotowana akcja, złapanie za nogę, ale ten Sztanga naprawdę ma nieprawdopodobną siłę.
Tak, no pseudonim się nie wziął znikąd. Swego czasu bardzo rzetelne.
Sztanga był również zwany guźcem.
A to przez krótki epizod w jego karierze. Jednak pełna dominacja w tym momencie z góry Michała Fijałki.
Sztanga bardzo spokojnie, chyba szuka tamtej gilotyny.
Próba podpięcia tam gilotyny, tak, tak, to się może udać. Ma klubowych specjalistów, ale puścił. Oj, w tył głowy, nie wolno.
Musi uważać na te ciosy w tył głowy.
Tak, no w tym momencie Karol tak jakby jest bezradny. Ta pozycja na pewno nic nie wnosi.
Ta ręka pod pachą jest niebezpieczna, może jednak wstać.
Oj, wstał, wstał, ale dobrze zerwał. No widać, że Karola troszeczkę kosztowało sił to. Oj, znowu bardzo dobrze.
Dobry cios ze strony Sztangi. Te ciosy już od Celińskiego wolniejsze.
I kolejny raz wchodzi w pas, w nogi.
Trochę nieprzygotowany, ale
Ale jest szansa wyłapanie jednej nogi.
ta głowa spychana do dołu to może być problemem tutaj.
Ale złapał stopę, prawą stopę Karola.
Jeżeli posadzi i posadził,
Tak, bardzo dobrze. Teraz musi wyciągnąć głowę, bo tam jest zapięta, ale spokojnie to zrobił.
no myślę, że Karol Celiński
No, kolejne ciosy spadają na głowę Karola.
troszeczkę opada z sił, a Sztanga się wydaje być tym brakiem siły uskrzydlony.
No, ładnie kontroluje Sztanga, naprawdę ładnie kontroluje ten pojedynek z góry.
No jednak odrobił lekcję, popracował nad parterem. Te ręce są teraz wysoko. Dobry low kicki, szuka tej gilotyny.
No, bardzo mocne ciosy przede wszystkim spadają na Karola.
Bardzo mocne ciosy. Publiczność wstaje z miejsc.
Jest dosiad!
Bardzo dobry dosiad.
No, wspaniała walka, naprawdę. Pytanie, co teraz zrobi Karol?
No Sztanga nie może tego zepsuć.
No jednak to naprawdę dwaj wysokiej klasy specjaliści się spotkali.
Sporo emocji. Celiński dobrze operuje klatką, ale Sztanga.
Ale jednak, proszę bardzo, nie dał się zrzucić.
Purpurowy pas w brazylijskim jiu-jitsu.
Tak, no może Sztanga nie kocha kimon, ale na pewno jeśli chodzi o... No puścił to.
Nonszalancko, ale
Nie wiem, co się tam stało, troszeczkę zbyt...
za łatwo oddał Sztanga.
Tak. Na szczęście się chyba jeszcze zbierze.
Niech tylko... Jest tam zapięte gdzieś to duszenie na szyi. Albo na szyi, albo na twarzy. Sztanga za długo, zdecydowanie za długo czeka. Chyba jest to złapane na brodzie.
Co tam się dzieje, naprawdę nie widzimy.
Na razie Sztanga nie wykonuje jakichś specjalnych gwałtownych ruchów. No jest to niebezpieczne, ale póki Celiński nie złapie się za łokieć, na razie jest stosunkowo bezpiecznie.
Miejmy nadzieję, że to przetrwa.
Próbuje tam zapiąć jednak ten trójkąt na brzuchu. Tak, niestety.
Aj!
Nie wystarczyło. Czegoś zabrakło dzisiaj. Może to nonszalanckie odejście w końcówce.
Ale nie wiadomo, czym to było spowodowane, także nie chcę tego oceniać.
Poczuł się chyba trochę Sztanga zapewnie. A szkoda, bo tą drugą rundę od początku jednak dominował i to bardzo mocno. Bił Celińskiego niemiłosiernie. Kontrolował walkę i w stójce, i w parterze. Niestety dzisiaj to nie wystarczyło.
No niedobrze, niedobrze.
I zwycięzcą tej walki jest Karol Celiński. W pięknym stylu. Podniósł się, podźwignął.
No, walka wspaniała, to nie można nic powiedzieć. Walka wspaniała. Dziwny zwrot akcji, nie wiem, co tam się wydarzyło, czy...
Nie zobaczą Państwo tyle serca włożonego w każdą z walk. Arena Berserkerów 4. Mamy już zwycięzcę walki, na którą wszyscy tu dziś przyszliśmy. A jest
Przez duszenie w rundzie drugiej zwycięża reprezentant Arachio Olsztyn, Karol Cebula!
Piękne zwycięstwo. Szkoda sztangi, no ale cóż, taki jest sport.
Proszę Państwa, miałem powiedzieć, że dla wielkiego wojownika, ale myślę, że obydwoje zasługują na to miano, dlatego powiem tylko dla zwycięzcy.
No tak.
Dla zwycięzcy tego pojedynku puchar wręczy pan Sherman z firmy Expert Poland.
Gówno jest, bomba jest?
Jeszcze raz brawa dla zwycięzcy, dla Karola Celińskiego oraz dla przegranego Michała Fijałki.
Myślę, że Sztanga w dalszym ciągu nie może uwierzyć, że nie wykorzystał tego.
Ja nie mogę uwierzyć. Tak.
No cóż, piękna walka, piękna gala. Żegnają się z Państwem Grzegorz Kloc.
I Wojciech Podgórski.
Dla Państwa Maciej Alglabus i Nikodem Zatowka.
Dziękujemy.